Cześć, witajcie na kanale Spellbook. Dziś przygotowaliśmy dla Was First Sentence Challenge.
First Sentence Challenge, zapraszamy.
Tak. <laughs>
Rozpoczynamy naszą zabawę. Jeśli nie wiecie, o co w niej chodzi, to będziemy po prostu czytać pierwsze zdanie z jakiejś książki, którą oczywiście ja będę czytać z takiej książki, którą Kacper zna, a Kacper z takiej, którą ja znam. I będziemy się starali odgadnąć, co to za książka, tak? Powiedzieć tytuł po jednym zdaniu.
Tak.
Jeśli nam się nie uda, no to Kacper mi na przykład przeczyta drugie zdanie. Jak nie odgadnę po trzecim zdaniu, no to nie dostaję żadnego punkta, tak? A są trzy do zdobycia za odgadnięcie po jednym zdaniu.
Smutne.
Myślę, że to w miarę wytłumaczyłam. No, wyjdzie w praniu. Myślę, że możemy zaczynać. Ty zaczynasz pierwszy, czy ja?
Obojętne.
No to dobra, to mogę zacząć ja.
Dobra. O nie.
Dobra, mam nadzieję, że na początek wybrałam ci coś prostego. Nie wiem naprawdę, jak nam pójdzie to odgadywanie tych tytułów książek po tych zdaniach.
Aha. Myślę, że będzie ciężko.
No dobra, więc zaczynam. Wiesz co, ja wcale nie chciałam być osobą półkrwi.
Percy Jackson.
Tak.
Ale nie wiem, która część. Trzecia. Albo druga.
Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź?
Chwilę. Muszę się zastanowić. A muszę podać pełny tytuł? Wiem, że to jest Percy Jackson, ale która część?
Dobra, no spróbuj.
Labirynt Tytana? Coś tam z labiryntem było. Nie pamiętam tytułu.
A która to jest część?
A trzecia chyba. Albo druga. Na pewno nie pierwsza.
Czy to jest twoja ostateczna odpowiedź?
No tak.
No to to jest Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy.
No.
Pierwsza część.
Pierwsza część?
Pierwsza.
Dobra.
Ej, no ale nie wiem w sumie, no powiedziałeś, że to jest Percy Jackson.
No wiedziałem.
No to nie wiem, ile ci za to punktów przyznać.
Trzy.
Dobra, masz to 3 i się ciesz, bo zgadłeś za pierwszym razem, więc dobra.
Tak. Och, nie było ciężko. Teraz ja tobie.
Teraz ja. Już się boję. <laughs> Zobaczymy.
<clears throat> A więc pierwsze zdanie. Dźwięk metalu uderzającego o metal. Podłoga gwałtownie zadrżała i przewrócił się.
Czy to jest więzień labiryntu?
Tak.
Ja też to miałam dla ciebie.
To co, liczy się czy się nie liczy?
Ej, nie, to zmieniamy. Daj mi co innego.
Dobra.
Ja ci też tego nie będę czytać, bo ja to wiedziałam, bo miałam.
To coś prostszego.
Jeszcze prostszego?
Znaczy nie, już raczej prostszych nie ma, to było najprostsze, jakie dla ciebie przygotowałem. To też pewnie będziesz miała dla mnie, ale zobaczymy. Gdy się budzę, czuję, że druga strona łóżka już zdążyła wystygnąć.
Igrzyska śmierci.
Tak.
Katniss jak, tak?
Mhm.
Dobra. Czyli też za pierwszym podejściem, tak?
No tak.
Okej, no to teraz ja. Dobra, tu oczywiście staramy się w tych zdaniach omijać imiona i nazwy własne, ale myślę, że w tym przypadku to ci raczej nic nie powiem, więc <laughs> myślę, że będzie okej.
Tak. Aha.
Mówili, że po zmroku do Death Shot zaglądali tylko tacy, po których nie można się było spodziewać niczego dobrego.
Ta.
<laughs> Zaczyna się, co?
Deathshot. Pierwszy raz słyszę. Nie, no musiałem to słyszeć. Kojarzę to zdanie skądś, na pewno to kojarzę, tak.
Tak? Dobra, na pewno czytałeś tę książkę.
To też jest coś chyba z bogami, nie?
Nie, ci nic nie powiem.
Nic mi nie powiesz?
Nie, nie powiem ci. <laughs> Życzysz sobie kolejne zdanie?
Mhm.
Tak, dobra.
Chociaż nic mi pewnie nie pomoże, ale no.
Nie można się było po mnie spodziewać niczego dobrego.
Dalej mi nic nie mówi? Spodziewam niczego dobrego.
Nie wiem, czy możesz patrzeć na książki, no ale...
Chyba mogę.
<laughs>
Na pewno mogę, nie masz chyba tej książki. Masz tę książkę?
A skąd wiesz, że ta książka jest u mnie?
No właśnie nie wiem. Ale ty masz dużo książek. Deathshot, nie mogę sobie przypomnieć, z czego to było. Strzelałbym na Czas żniw.
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
No. Nie, to nie Czas żniw.
A kojarzysz, że ta bohaterka jest bardziej wybuchowa niż proch strzelniczy?
Czekaj. To teraz coś z piaskiem.
No!
No, ta. Kurczę, No wiem, ale nie mogę sobie tytułu przypomnieć.
Wiesz, co to jest?
Masz to gdzieś na pewno. Nie, nie masz tego chyba.
Mam.
Masz to? Buntowniczka z pustyni?
Tak.
No.
<laughs> Dobra, ale niestety nie odgadłeś, nie dostajesz żadnego punkta.
Tak. No cóż.
Dobra, no to teraz ty mi.
W ciele tkniętym magią jest coś niepokojącego.
Co?
W ciele tkniętym magiem. <laughs> Okej. Nic mi to nie mówi. Jakaś fantastyka młodzieżowa pewnie.
No, na pewno. Życzysz sobie kolejne zdanie?
A powie mi coś? Dobra, kolejne, bo nie odgadnę.
Chyba też ci nie powiem nic drugie zdanie.
Nie.
Większość ludzi najpierw poczuła zapach. Nie zgniliznę rozkładu, lecz cukierkową słodycz w nosie. Ostry smak na języku.
Ja kojarzę to skądś, ale skąd to ja nie wiem. <laughs> Nie.
No, taka książka, która podobała się nam.
Czy... Podobało się.
No, największa podpowiedź.
Gołąb i wąż.
Tak.
Ona się nam, znaczy ona mi się aż tak nie podobała, ale...
No ale podobała się nam.
<laughs> No, trochę, ale no, już do ulubionych nie należy, ale dobra.
Czyli 2 punkty.
Czyli...
Tak?
Tak.
No, bo dwa zdania przeczytałem.
Dobra, czyli na razie mam 5 punktów.
Tak.
I to jest już trzecia, tak? Twoja. Dobra, no to teraz ja tobie.
No, tak.
Wszystko poszło kompletnie nie tak.
Kurczę, z tego, że kojarzę, jak nie wiem z czego. Wszystko poszło kompletnie nie tak. Kroniki rodu Ken?
Nie.
Nie? <laughs> Okej.
Nie, dobra, masz jeszcze jedną szansę. Chcesz następne zdanie?
Nie, bo ja to kojarzę.
Dobra.
Przeczytaj jeszcze raz.
Wszystko poszło kompletnie nie tak.
O, takie krótkie.
<laughs>
Poszło kompletnie tak, tak. Ciągle idzie kompletnie, kompletnie nie tak, jak miało iść. To będzie też coś z bogami. Ale albo ten. Strzelam tu na... Jak on miał na imię? Apolla? Apollo z boskie próby?
Nie.
Nie, dalej nie?
Przecież była Apollo, nie dawałabym ci dwa razy tej samej książki.
Po tobie wszystkiego się można.
Masz ostatnią szansę. Jak się teraz pomylisz, to przegrywasz. Chyba że chcesz następne zdanie.
Mhm. No to czytaj następne.
Dobra. Żaden z pochopnie wymyślonych przez kogoś tam planów zorganizowania zasadzki nie rozwijał się po jej myśli.
Ja cię, to jest ten wstęp, wiedziałem. Nie, nie wiedziałem od razu.
<laughs> To ci już coś powiedziało, tak?
Tak, to był tak ciężki wstęp. Nie, dwa razy podchodziłem do tej książki.
Więc
Tylko co to za książka była? Też coś z piaskami.
to jest dobre.
Nie. Ja ci kręcę, gdzie ona ją ma?
Ty!
No Amani i te wszystkie takie tam, nie? Jakie one tam miały? Kurczę, Izold i tak dalej. Nie wiatrodziej, nie krwiodziej.
A? <laughs> No proszę cię. Aha, próbujesz sobie przypomnieć, kim ona. No, no.
Prawdodziejka.
Dobrze.
No. Wiedziałem. Nie mogłem się do tej książki z początku przekonać.
Masakra. Tak.
Podchodziłem do niej dwa razy i dopiero za drugim razem przebrnąłem przez ten ciężki początek.
Czyli masz 5 punktów, tak?
Tak.
Dobra, tak, to tak jak ja. Teraz dla mnie czwarta książka, tak?
Dajemy dalej.
Dobra.
Dobra. Albo nie, to jest za trudne, to ci dam na sam koniec. A to jest zbyt proste. <laughs> To dajmy ci to. Prawdziwa historia nie jest wcale tak ładna, jak ta, którą słyszeliście.
A few moments later.
Czy to jest Księga Aksin?
Nie.
Co? Ta. Moc Srebra.
Mhm.
Yes.
<laughs> Kurde!
<laughs> 3 punkty.
Skąd ona to wie wszystko?
Teraz dla ciebie.
Mhm.
To jest twoja czwarta, tak? Będzie?
Tak mi się wydaje.
Dobra. Lubię sobie wyobrażać, że na początku było nas więcej.
Czas żniw.
Skąd wiedziałeś?
Haha. <laughs> Nieważne. Wiedziałem. Tak. To było proste. <laughs>
Przyznaj się, że miałeś to samo dla mnie.
Nie.
Wiedziałeś?
Nie, no.
Dobra, masz 3 punkty. Coś to za prosto idzie. Dobra.
Tobie też.
Teraz ty mi.
O nie. Już mam. Tak, to trudne chcę ci dać na koniec. Gdyby tylko miał wybór, nigdy by się nie zgodził spędzać dnia swoich najważniejszych urodzin w życiu na ubieraniu Devina. Trunskwitzka. Nieważne.
Co?
To i tak ci nic nie powiedziało.
To zdanie mi w ogóle nic nie powiedziało. Ja to czytałam?
Ha, tak.
Jakiś on.
No.
Czekaj, to mi ułatwi, bo to będzie jakiś główny bohater, tak?
No. No tak, jest jednym z głównych bohaterów.
Jednym?
Mhm, tyle ci mogę powiedzieć.
Czyli ty to czytałeś?
No i ty też.
No to mi już to skreśla, bo myślałam na początku o Marzycielu.
Mm-mm.
Ktoś tam kogoś... Przeczytaj mi to zdanie jeszcze raz.
Dobrze. Gdyby tylko miał wybór, nigdy by się nie zgodził spędzić dnia swoich najważniejszych urodzin w życiu na ubieraniu Devina Trunskwitzka. Nie umiem wyczytać tego <laughs> nazwiska.
Dobra. <clears throat> Ja tu chyba w ogóle nie mam tej książki.
Nie masz jej.
No, tak mi się wydaje. Czy to jest Spirit Animals?
Nie, nie masz. Mhm.
Jest.
Tak.
<laughs> 11 punktów. I to była moja piąta, tak?
Tak, twoja piąta.
Dobra, to teraz twoja piąta.
Coś ich za dobrze ci to idzie.
Nie, no po prostu ten główny bohater mi powiedział dużo, no bo powiedzmy sobie szczerze, że no właśnie, ty mi to też powiedziałeś, więc trochę mi podpowiedziałeś.
Tam było kilka głównych bohaterów. Kurczę, muszę z mniej podpowiadać. Ona mi nic nie podpowiada.
Dobra, zobaczymy, jak ci to pójdzie.
O nie.
Każdego roku w przeddzień przesilenia zimowego król zwoływał swoją szlachtę na zamek Normont, aby uczcić rocznicę swojej koronacji.
Nie kojarzę w ogóle.
<laughs>
Albo musiałem to bardzo dawno czytać.
Czytałeś na pewno. No, już jakiś czas temu mi się wydaje. Taka moja podpowiedź.
Mhm. Ci się wydaje.
<laughs>
To będzie jedna z pierwszych książek, które przeczytałem. Jedna z serii, które czytałem.
2 hours later.
Kurczę, wiem, że to skądś znam. Ale co to może być?
Chcesz następne?
No, przeczytaj.
Działo się tak od niepamiętnych czasów. <laughs>
Aha, o kurde, ale się mi pomogła.
No to jest drugie zdanie.
No.
<laughs>
To tak jakby nic, ale nieważne.
1 hour later.
Chcesz trzecie zdanie?
A pomoże jej czymś?
A chcesz? <laughs>
No dawaj.
Wszyscy królowie Nortii wstępowali na tron podczas przesilenia zimowego, nawet jeśli ich poprzednicy zmarli o innej porze roku.
Ja coś takiego czytałem?
Tak!
Niemożliwe.
I lubisz tą książkę. Ja ją też lubię.
Ty ją lubisz?
Tak! Więc już masz jakąś podpowiedź, że ja ją czytałam tak samo jak i ty.
Nie mam pojęcia, czekaj. Ty ją czytałaś i czytałem ją dawno. A przynajmniej tak ci się wydaje.
No, tak mi się wydaje.
Król Nortii?
No, też by mi to nic nie mówiło.
No.
<laughs>
Ale że ty to czytałaś, to musi być coś takiego bardziej poważnego.
Nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie strzelasz, jeszcze masz dwie szanse.
Jeszcze mam dwie szanse, no to szczeliłbym na... To się chyba inaczej zaczynało, ale tego... Taka biała okładka z koroną w cierniach. To nie to.
Okrutny książę?
Oho.
Nie.
Nie.
Chociaż trochę w te klimaty jakby zajeżdżało, no.
Mhm. Dobra, czyli nie Okrutny Książę.
Jeszcze masz jedną szansę.
Co to mogło być? Masz tą książkę na półkach?
Mam.
O ty.
<laughs>
Masz za dużo półek z książkami. Tu raczej jej nie będzie. Tu też nie, tam.
Więc odpowiedź:
Król Norti, nie wiem.
tam, gdzie śpiewają drzewa.
Serio?
Tak. Fajny początek, nie?
Fajny początek.
<laughs> Dobra, czyli to była twoja piąta.
Aleś mnie zagięła, a ja tą książkę kocham.
A robimy sobie jeszcze dogryweczkę po jednej?
Już piąta jest?
No.
Możemy.
To dobra, to teraz ty mi. <laughs> Czyli ty masz 9 punktów, a ja mam 11.
Już mi się książki nie skończyły.
Jeszcze masz szansę mnie przegonić.
Cóż to za Boże Narodzenie bez podarków?
Co? Ja takie coś czytałam?
No.
O coś o Bożym Narodzeniu?
No.
Przecież ja nie czytam książek świątecznych. Tak mi się przynajmniej wydaje.
I masz tą książkę.
Czy to jest jakiś klasyk? <gasps> Małe kobietki! <laughs> Czemu mi mówisz, że mam tę książkę?
Nie wiem, za dużo ci podpowiadam.
No, trochę.
Mhm.
Dobra, teraz ja tobie.
O nie.
Myślę, że to będziesz wiedział akurat.
Tak?
No. Okej. Widząc żelazną bojową pałkę spadającą na jej głowę, ktoś tam wbrew sobie pożałowała, że nie posłuchała ojca.
Czytałem to ostatnio. Czekaj. I mi się wcale nie podobało jakoś bardzo? Nie podobało mi się to chyba. A nie byłem tym zachwycony? Nie wiem, czekaj. Japonia i tak dalej. Nie, Chiny coś... Ja, Lotos i te sprawy.
No mam tą książkę, więc...
No wiem, tylko nie wiem, mogę jej znaleźć.
Jeszcze ją mam, bo raczej nie wiem.
Tancerze burzy.
Tak.
No, wiedziałem od razu. Tylko nie mogłem sobie tytułu przypomnieć.
Wojna lotosową, no. Dobra.
Tak.
Ale tak czy siak wygrałam.
Oszukiwała.
Akurat.
Za dużo jej podpowiadałem.
No, trochę. No ale to już twoja wina.
Trochę. Kurczę.
<laughs> Dobra, dajcie znać, jak się Wam w ogóle podobała ta zabawa w naszym wykonaniu. Myślę, że nie poszło nam aż tak źle.
No tragicznie nie było.
No, aczkolwiek może kiedyś zrobimy część drugą, jak przeczytamy jeszcze jakieś inne książki. Mam nadzieję, że się nie będą powtarzać. No, a teraz się z Wami żegnamy i mamy nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Pa!